Ale ja ci tam jeszcze to wiesz, wynagrodzę. Ty dobry chłopak jesteś, kuźwa.
Dobra, wysiadaj, bo drzwi zamykam. Dzień dobry, witam serdecznie
Dzień dobry.
Siema, Janusz.
pana.
Ty, Janusz, bo mamy do pogadania.
No. Spoko.
Słyszałem, że jeden z ochroniarzy mi powiedział, że sprzedałeś się Hansowi.
Co się zrobiłem? Zesrałem, a nie sprzedałem tam, kuźwa.
No takie informacje dostałem i nie wiem, czy te kluczyki od burmistrza do bimbrowni trafią w twoje ręce teraz, bo zachowałeś się niekoleżeńsko.
Jak? A nie koleżeńsko, już nie koleżeńsko, jak my z Hansem to są najlepsi przyjaciele, wszyscy jesteśmy razem przyjaciele i co ty się tam przejmujesz? Dobra, ale ja to biorę na swoją odpowiedzialność i że tak powiem, patrzę. Zdejmę berecik, możesz mnie szczelić w pysk.
Dobra, Janusz. Nie no, nie będę cię bił przy starszym panu. Jeszcze nakablujecie na mnie i co wtedy?
To ty szczelisz mi, a ja jemu.
Dobra, to może ja mu szczelę.
Nie no, żartowałem.
To niech dziadek ci szczeli w pysk i będzie po robocie. On mocno na pewno nie bije.
Dziadek, szczel mi. Bo mi się należy, szczel, szczel.
Oj, należy mu się, należy. Może być z liścia. O, jak baba, jak baba.
No. Nie no, on na początku łagodzi, a dopiero zaraz teraz piźnie.
Nie, ja nie mam tyle odwagi, kuźwa, wiesz?
No dawaj, bo ja cię szczelę.
Dobra, chłopy.
To szczel, kuźwa. Tylko poczekaj, kapelusz ściągnę.
No dziadzia walk, bo zdjąłem, kurde. Może mi się tam monobrew rozdzieli.
Dobra, nie bij pana starszego.
Dobra.
Dobra, chodź, Janusz.
To bij.
Dobra, strzel mnie, kurwa, bo... Przyjmuję to. Dawaj, więc...
Dobra, nie będziemy się bić, chłopaki. Dobra, przejdźmy do interesów. Chodź, Janusz.
To działajcie, ja sobie tu postoję, załatwcie swoje sprawy, a później
Ubierz kapelusz i chodź.
Dobra, spoko. Jak coś, to ten czekaj tu na tego. Na Hansa.
No.
Podpisaliście już umowę z cukrownią?
No już jesteśmy wszystko w trakcie, spokojnie, no.
To dopóki sobie nie dogadacie nowej, ja mam taką małą mieścinkę i tam cukier jest do sprzedaży. Później pojedziemy, to ci pokażę, gdzie będziesz kupywał.
Spoko.
Na razie.
Spoko, spoko, nie ma problemu.
Ziemniaki twoje chłopaki będą mogli brać od tego starszego pana, albo sami będą mogli u niego na polu, tylko też musicie dogadać.
Dobra. Dobra, nie ma problemu. To też już żeś mamy ugadane.
Łap klucze i spróbuj otworzyć.
O, elegancko, dzięki, dzięki. No fajnie, fajne.
A więc tak, tu już będziesz miał cukier. Tu masz szafeczkę, możesz sobie chować jakieś rzeczy do niej.
O, podoba mi się, elegancko, fajnie, fajnie.
Widzowie, łapkę w górę, bo się dzieje.
Tu masz wszystkie papiery odnośnie biura, wszystkie umowy pracowników i w tej mikrofalówce to jest safe tak naprawdę. Tam sobie chowasz pieniążki.
Tata? Aha, fajnie, fajnie. O kurde, zobacz, fajnie, podoba mi się.
I tu masz pieniążki. A więc tak, z tego co tłumaczyłeś wcześniej, ziemniaki z cukrem przerabiamy na zacier.
No. Tak, tak, tak.
Woda z zacierem to bimberek.
Tak, tak, tak.
I później bimberek do butelek.
Tak, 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 destylacja i do bimberek rozlewamy.
Ja ci powiem, gdzie można tanio butelki kupić puste.
Dobra, dobra, też się przyda,
Bo ze złomowiska nie ma co.
bo to będzie tego dużo, dużo tego będzie potrzebne.
Możesz się rozejrzeć po pomieszczeniu.
O, no powiem ci, że wszystko, co jest potrzebne, to jest.
Aparatury jakieś tu sprowadziliśmy.
Destylator, kurwa, wszystko. Elegancko, powiem ci.
No i co? Teraz to pracowników potrzebujesz, Janusz.
No teraz to muszę iść zatrudniać, ale to ja muszę osobiście dawać ten zatrudniać, tak?
Ta, osobiście. I pierwszych pracowników, wiesz co, ugadaj ze mną.
Aha, aha.
Jak będziesz chciał kogoś zatrudnić, to dzwonisz do mnie i zatrudniamy razem, okej?
To daj mi wizytówę twoją. Dawaj, dawaj, bo to najważniejsze, najważniejsze to. Bo ten bimber to musi być, kurwa, prima sort taki, wiesz. Tu też trzeba odpowiednich ludzi, bo wezmę gnoja i kurwa będzie robił 30% bimber, to co to za bimber, kurwa, to gówno.
Dobra, zapisz sobie mój numer. 3 dziewiątki i 2 ósemki.
Już, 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 czekaj, to wyjmę se tego telefonika, kurwa. Dodaj kontakt, jak cię zapisać?
Justin.
Justin. Dobra, no i dawaj ten numer.
99988.
Kurwa, ten numer to kłopoty jak na jaką policję, kurwa.
Nie, no na pogotowie. Pomagam ludziom.
Dobra, mam cię zapisanego, jest gitara.
Jak coś, wiesz, to jest z góry, z urzędu, wiesz. Burmistrz kazał, że jak będziesz zatrudniał pierwszych tych, ja muszę patrzeć, czy to dobrze robisz.
Aha, i sprawa wygląda tak, że ja muszę w urzędzie miasta z nimi zatrudniać ich, czy gdzie muszę ich zatrudniać?
No możesz tu, możesz w urzędzie, byle ja bym przy tym był.
Aha, okej, okej. A jakiś limit pracowników mam, czy jak to wygląda?
No Janusz, no od ciebie zależy, ile osób będzie robiło na ciebie, nie?
Nie, bo ja ogólnie mam plany takie, że i mam to i eksportować, kurwa, i do Azji, bo chcę to wprowadzić.
O kurwa, ty.
Tylko że na Azję to będzie...
Jakiś hangar będziemy musieli wynająć na następny ten, jak się dorobi.
No, tylko że to wiesz, to trzeba, kurwa, że tak powiem, to rozcieńczać na Azję, bo to 1 liter to pół wsi to wybije tych Chińczyków, kurwa.
Przetestujemy na Lee. On się napije i zobaczymy, jak na nim działa.
O, <laughs> ta, a gorzej jak będzie pił i będzie mówił li, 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 kurwa, i co?
No to wtedy będziesz mu polewał i sianko zarabiał.
Ale zajebiście, podoba mi się, no, powiem ci.
Te drzwi też masz na klucz.
Opłacało się to kupić. Super, super.
Prawie wszystkie drzwi, które prowadzą, są do lokalu.
Aha, aha. No i teraz to panienkę to sobie zaraz to znajdę, kurde. Ty, a jakieś auta jakieś będzie do przewozu tego bimbrów czy coś? Tutaj na dole są jakieś firmowe?
No nie ma firmowych, no. Musisz se kupić, Janusz. Dopiero wtedy.
Co ty godasz?
Jak kupisz auto, to przychodzisz do mnie.
Kurde, a jak zatrudnię pracownika, to czym oni mają wozić to?
No nie wiem, no musisz wynająć jakieś furę na teraz.
Kuźwa mać, to ja muszę iść coś kupić przecież im.
No chyba tak będziesz chciał zrobić, Janusz. Ty!
No.
A gdzie moje auto?
No, wiesz.
Panie starszy! Panie starszy!
Dziadzia, co się stało z Merolem?
Bo mi Mercedesa wcięło.
Z jakiego Merola? Ja nic nie wiem, panowie, o co chodzi?
No przecież widzę, że ktoś tu upiłował.
Zajebał mu Mercedesa.
Są jeszcze ślady opon. Dziadek! Czy ja mam wam te klucze wziąć?
Panie, przecież ja bym...
Nie będę miał problemu z jednym grubaskiem i z jednym starszym panem.
Ale ja nic nie zrobiłem. Znaczy nie, no był taki pan na czerwono ubrany, kurde, i mówi, że to jego. Ja mówię, nie słyszeliście, jak was wołałem?
Ja, ale w sumie jak szliśmy do góry po schodach, to słyszałem, jak auto odjeżdżało. Też się zdziwiłem. Myślałem, że ktoś przyjechał, Hans, że przyjechał, a tu ktoś odjechał.
No ja go nie zamknąłem.
No jak można takiego auta pięknego nie zamykać?
No bo dziadek zostałeś, no to po co miałem zamykać taką furę? Myślałem, że ci się popatrzy.
No przecież ja nie będę samochodu pilnował w moim wieku, no co ty, kuźwa. Chodź, chodź, pokażę ci, gdzie jest.
O dziadek, dziadek. Ty pranksterze.
Ta, a tu na dachu, kurwa. I pytanie, jak on tam wjechał.
Chciałem sprawdzić, czy się kapniesz, wiesz, bo sprawa tego typu, że jeszcze tak mi się to auto spodobało, że chciałem na dupeczki dzisiaj skoczyć, kurde, z Januszem.
Widzowie, łapeczki w górę, łapeczki w górę.
Możemy skoczyć tym samochodem, pokażę wam, gdzie cukier kupić.
To zaraz będziemy musieli pojechać.
Czekaj, klucz do butelki sobie będziecie brać.
Stary, jak to jest jakoś G-klasa. Ty mi coś se wydłużył utasa, nie? <laughs>
Nie, nie, to jest wypożyczalni, testujemy.
A to jest wypożyczalnia aut?
To nie jest mój samochód.
Bo ja bym wypożyczył sobie jakieś te busy ludziom.
Ale to jest wypożyczalnia taka, wiesz. Testujemy, czy nadają się samochody do sprowadzenia do miasta.
Ty, to czekaj, ja pójdę sobie auto zamknę. Podjedź mi pod auto.
To poczekaj, ja chociaż buty ściągnę, bo ja ci upierdzielę tam wszystko z tyłu.
No, zdejmij, zdejmij.
A masz w gnoju?
No, wiesz jak to jest.
Te dziadki.
To wrzuć je do bagażnika.
Tylko nie wiem, czy lepszy było, jak miałem buty, czy jak nie mam butów, powiem ci szczerze.
Ty, zobacz, jako to deska rozdzielcza. No ładnie to w środku wygląda. Kurwa, a myślałem, że już nie ma auta.
Przecież pilnowałem, Janusz. Ale ładny ten samochód.
O, Hansik przyjechał. Siema, Hansik. Ty, już jest wszystko załatwione, bimbrownia działa, kurwa.
Dobry. Nie?
Chodź, jedziemy się karnąć. Wsiadaj, kurwa, w to.
Pierdolecie, ja poczekam se zakurza.
Dobra, to se zakurz, zaraz przyjedziemy.
To poczekajcie, to ja sobie porozmawiam przy okazji też. Co?
No to idź z Hansem se pogadaj, a tu mi pokaże pan Justin, jak bimber, pokaże mi te cukier kupować.
To ja ci zaznaczę na GPS, bo to jest w kurwę daleko.
Dobra, pokaż, zaznacz.
Dobry. Co tam, dziadzia?
Widzisz?
Ło, faktycznie kawą, no.
Tam jest taka mała szopka. I tam jak zapukasz dwa razy i powiesz, że chcesz cukier, to oni w dobrej cenie sprzedają.
No. To zaraz będę musiał...
Dopóki nie znajdziesz lepszego dystrybutora.
A ja mogę ten bimber pędzić sam? Sam ze sam mogę pędzić i go sprzedawać? Czy
Mhm.
No pewnie, tylko...
pracownicy?
Nie no, możesz. Tylko musisz mieć ziemniaki, cukier, wodę.
Aha.
Wodę w sklepie kupujesz, puste butelki, zaraz ci powiem gdzie.
A ziemniaki na farmie normalnie tam gdzieś, tak?
Jakiś... Ta. Dogadaj się z panem, albo ty będziesz je zbierał, albo twoi pracownicy, bo oni mają dostęp.
Aha, dobra, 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 to też bardzo ważne.
Tylko to musisz ugadać najpierw, bo oni będą mieli dostęp do tej farmy. Z ziemniakami.
Dobra, dobra. Dobra, spoko, spoko.
I musisz zapytać Hansa, gdzie jest bar dla motocyklistów, bo ja w tym momencie nie pamiętam. On będzie wiedział na 100%.
Ty to gdzieś...
On tam często pił.
A i co z tym barem dla motocyklistów? Co tam jest dla mnie?
I tam puste butelki dostajesz.
Aha, ten bar to nie wiem, czy to nie jest tu.
On jest niedaleko. Gdzieś tu właśnie jest w okolicy, tylko nie pamiętam gdzie. Chyba to, ale nie jestem pewien.
No właśnie też o tym myślałem, że to będzie to.
Chcesz, możemy jechać.
Dobra, pokoś. Blisko jest to.
Zapnij pasy, Janusz.
Ale to idzie, ja pierdyle. A ile to maksymalnie pójdzie?
280 na razie, jak testowałem.
Jakie to zajebiste to auto, ty.
No dobra fura, ale ona będzie na licytacji pewnie.
Jak będziesz miał coś podobnego, ale Passata, to wtedy mów.
No Janusz, no jest oferta też z Passatem.
Czemu wypłata 500?
O, to zajebisty, kur.
A ile możesz dać za Passata?
Na razie to jestem spłukany, bo nie mam za dużo pieniędzy przez te bimbrownie, ale to wiesz.
To Janusz, jak się dorobisz, to przyjdziesz i zrobimy licytację na Passata.
Nie ma problemu, kurwa, ja go muszę mieć, kurwa. Ty to już w urzędzie nie pracujesz z tego, co widzę po wypłacie, nie?
No niestety.
Kurde. O, tu butelki.
Janusz, tu bierzesz puste butelki,
No.
a tu gotowy bimberek, jak chcesz, to se sprzedajesz. Oni, wiesz, wszyscy piją ten bimberek.
No
Znaczy no, na razie coś innego piją.
zajebiście, kurwa. Oni wszyscy będą za moim bimberkiem, kurde, mówię ci.
Ta, i w tym barze sobie sprzedajesz jeszcze bimberek gotowy, jak zrobisz. No nie musisz teraz butelek chować, bo ci się w tej marynarce nie zmieszczą.
Nie no. Zmieszczę się, zmieszczę, kurwa. Jestem człowiek...
Ale gdzie mi będziesz butelki do G-klasy chował?
<laughs> Do bagażnika, kurwa. To ja z tymi autami to muszę pomyśleć, jak chłopakom wynająć, kurde, te auta.
Janusz, no kupisz auto, a później możemy je zrobić jako firmowe.
Dobra. Dobra, na razie to będziemy, wezmę chłopaków, będziemy razem jeździć po prostu. Wezmę ze dwóch, będziemy moim jeździć.
No tak, ale żeby to był auto transportowe.
No to kurwa, ile mam pieniędzy? Ile kosztuje furgon? Ze 100 tysięcy. To będę miał, zaraz kurwa, jedziemy kupić.
No maksymalnie 100 tysięcy to kosztuje.
Trzeba będzie kupić, kurde. Trzeba będzie przerobić na firmowe, żeby miał każdy pracownik dostęp, kurde.
No tak, no ale najpierw trzeba kupić.
Dobra, kupimy, kupimy, nie przejmuj się. Myślisz, że ja to jestem niezaradny człowiek finansowo i przedsiębiorczo, kurde.
No masz jedną z pierwszych legalnych firm. Zaraz po złomowisku, Janusz. Ty jesteś biznesmenem teraz.
Aj, no. Kurwa, chłopie, teraz to ja z piersią klatą wypchaną taką będę chodził do przodu, że kurde.
Jakbyś zbankrutował kiedyś i chciał wrócić do urzędu, to wiesz, zagadamy z panem burmistrzem, to pewnie cię przyjmie z powrotem.
No, no. Dobra, dobra, fajnie by było, bo najwyżej, wiesz, albo może bym komuś No, albo komuś sprzedam interes, zobaczymy, zobaczymy.
Albo najwyżej możesz sprzedać komuś interes, albo wiesz, współwłaściciela sobie znaleźć, a ty do urzędu wracasz.
Ale na razie to nie, człowieku, ja się w tym odnajdę. I widzisz, a Halina mówiła, że nigdy w życiu, kurwa, nic nie osiągnę. Kurwa, dobrze, że od niej odszedłem.
Bo to zła kobieta była.
Farma nie jest swego rodzaju ten? Nie jest.
Co Janusz, masz jakieś pytania?
No zła, zła była. No w sumie to nie mam, ja se zaraz jeżdżę, sam sobie porobię, potestuję, żeby wszystko wiedzieć i elegancko będzie.
Jakbyś miał jakieś pytania, to dzwoń.
Dobra, dobra.
Ja się dowiem wszystkiego. A zresztą Hans ci i tak pewnie większe rzeczy wytłumaczy, jeżeli nie będziesz wiedział.
Okej, okej, super. No muszę sobie, kurde. Ale już mam parę osób i nawet ochroniarz już był jeden, chciał, żeby mnie tylko wozić.
Chcesz się karnąć? Czwórką jeszcze na autostradę jechać?
Ale ja jest taki problem, że wiesz co? Ja wszystkie auta pożyczone psuję, kurwa, naprawdę.
Dobra, no, <laughs> żartowałem, pamiętam co zrobiłeś z moją terenówą, dobra.
No właśnie.
It's prank, bro.
Ja nie chcę ci tego psuć, chłopak, kurwa.
Dobra, Janusz, to wszystko.
Dobra, to dzięki wielkie. A co to kurwa jest?
Siema. Ktoś przyjechał chyba.
Ty Hans, co to za auto? Kto to tu się kręci wokół mojej bimbrowni?
Jechał, zostawił auto i
Janusz, przyjacielu, żebyś ty wiedział, co ja kuźwa mam.
No, co tam?
Chłopie, nogi nie bolą. Boli cię coś?
No nie, a co masz takiego?
Kuźwa, dostałem od tego pana, wiesz?
A, ketonal lek, kurwa.
Kurwa, chłopie, kurwa, lepsze od seksu to jest.
To już jest forte, przyjacielu.
Powiem wam tak, lepsze od seksu z Haliną to nawet było pójście, kurwa, na spacer do lasu w zimę przy minus 30 stopniach mrozu.
Na golasa.
<laughs> Dokładnie, kurwa.
Pamiętasz, jak ostatnio ketonal wpierdalałeś?
No.
Też forte?
Dawaj, im trzeba uczcić, bo bimbrownię my otwarli, kurwa.
To chłopaki, ja coś mam na tą okazję, jakby co. Czekajcie.
Ja pierdolę.
Trzymaj.
Masakracja, no masakracja.
Trochę cicho gra? A teraz będzie znowu za głośno chyba.
Dobra, spróbujemy to.
O kurwa. No. No.
Ja to z dachu walę, kurwa.
No. Ja to wniosło preferuję.
Nie, ja z dachu tym razem.
Wow, to donate!
<laughs> Żeby sąsiad miał mniej. MC Hard.
Mam nadzieję, że nie ostatni w sezonie.
<laughs> 5 zł. Dzięki wielkie za donajcika.
Dziękuję.
Dzięki wielkie. <clears throat>
Panowie, dałem wam tego łyskacza, bo kuźwa nie wiem.
Ta, dałeś, dałeś, dałeś. Kurwa, powiem ci ty!
Obydwoje panowie dostaliście, czy tylko jeden?
Co? Chyba tak.
Dostał pan łyskacza też, czy nie?
Możliwe, nie wiem.
Jezus, Jezus, ty, Hans, widzę świat w innych kolorach.
Zajebiste, bo jak ten, to Janusz zabrał, kurwa. W razie czego.
Ja nie mam pytań, ale towar, powiem ci, sztosik.
Dobra.
Kurwa, Janusz, żebyś nie był facetem, to bym się z tobą ożenił, wiesz?
Jedziemy. Pokaż mi twoją bibrownię, kurwa.
No chodź, kurwa, pokaż, chodź.
Pokaż, kurwa, to ba.
Chodź, dziadzia, kurwa, się przejdziemy.
Tędy, przodem, tyłem.
Zależy, czy jaką ma ta frela, kurwa, że tak powiem, tyłek, bo jak mu dobry, to lepiej od tyłu, pamiętaj.
Co jak masz iść jak sklep?
Co mi się tu, kurwa, tłucze tak koło mojej bibrowni? Ja was tu, kurwa, poustawiam wszystkich. Jak tu nie będzie... Słyszy tak gówniaki tam? Jak nie będzie tu ciszy, kurwa, wokół mojej bibrowni, to ja was tam poustawiam.
Ale zobacz, kurwa, 3 minuty klucze dostał, jaki kozak, nie?
Kurwa, się będę tłuc. O, elegancko, kurwa. Ty zobacz, już wiem, co się tak tłuce, ty, pa!
Kurde, fajnie.
Kurwa, zobacz, łódki się tam tłuko tam.
No, duża łódka weszła na małą łódkę i robią malutką łódkę.
No tak to jest.
Motorówkę, <laughs> kurwa.
Dobra, zapraszam chłopaki. Otwieramy kluczyczki. Wchodź, kurwa.
Aha.
No, tutaj mam szafeczkę, tu se mogę...
Ty! Mogę w to kopnąć?
Słucham?
Mogę w to kopnąć?
Kopnij, ale jak kurwa wydupcysz mi bimbrownię w powietrze, to chłopie...
Dziadek, weź to kopnij.
Bańkę coś mi pożyczył, to będzie mało. O, tu se mogę broń odkładać.
Mogę.
Znaczy się broń, jako broń, kurwa, no, rzeczy.
Dziadek. Dziadek, kopaj.
<clears throat> Ty zobacz, tu mam gabinet, tu zarządzam se stanem konta, pieniędzmi, ludźmi itp. Co wy kurwa robicie? Ja pierdyle! Cholera jasna, bibrownię mi rozwalą, no!
Ci was pojebało? Kurwa, pół miliona żem za to zapłacił. No co ty robisz, Hans, w łeb chcesz, kurwa? Co robisz, kurwa, ci?
Ała, kurwa, to nie ja, to dziadek, kurwa, baranie.
Co się... Kurwa, dzwoń po straż, szybko!
Stary chuj.
Dzwoń po straż, kurwa!
Stary chuj, czekaj, zdjęcie sobie zrobię, a nie tam straż, kurwa.
Dzwoń szybko po straż, ja pierdyle, bibrownia mi się poli.
Stary chuj na butlę siadł, kurwa.
Kurwa.
Ty, dziadek, kurwa, żyjesz?
Ja pierdolę. Dziadek, halo, dziadek, kurwa, gdzieś ty jest, dziadek? Ja pierdyle, dzwoń po karetkę.
Dziadek, kurwa.
Ja pierdolę, na pewno dziadka nie zatrudnię do pędzenia bimbru, kurwa, nie zno się.
Dziadek, kurwa. A żeś se odjebał depilację level hard, kurwa.
Ja pierdolę, Hansa, jak się wydarzymy po narkotykach to zrobili, kurwa mać ty. Chowaj wszystkie te, kurwa, kokainy, te ketonale leki chowaj, ty.
Czekaj, daj mi go, kurwa. Chodź tu na ręce, ty stary chuju.
Weź go najlepiej, to go z tej bimbrowni wynieś go na dwór, tam, chuj tam.
Czekaj.
Dzwoniłeś po karetkę?
Nie, jeszcze nie.
Dobra, ja zadzwonię.
Kurwa, jaki ty ciężki chuju jesteś, jebany.
Ty, ale to po pogotowie, czy po co to się dzwoni?
Po karawan zadzwoń od razu.
Boże, dziadzia, kurwa.
Tylko na tą dużą butlę postawimy i chuj.
Nie mam pytań, no Boże, ludzie, kurwa, tyle, żem tam bimbrownię planował. Będę musiał nowe kupić, kurwa.
No <laughs> przecież tam się nic nie stało, aparatura dalej sprawna, butla jedna pierdolnęła, no.
Boże, kochany, nie mam do was pytań.
Aż tu nawet jebło.
Patrz! Aż Jaguara wydupcyło, ty, zobacz.
Dziadek, ty to masz kopa, kurwa, ci powiem, patrz.
Dziadkowi
Maska w aucie, maska mi się otwarła, szyba z tyłu wyjebana, dziadek.
więcej dziadkowi nie dajemy żadnych pieniędzy, kurwa. Znaczy się jakich pieniędzy? Żadnych narkotyków, kurwa, nic mu nie dawaj do picia ani nic.
A dziadek, trzymaj się, kurwa, już dzwonimy na medyków, kurwa.
Dzwoń potem, dzwoń.
Dziękuję serdecznie ci za donata.
Dziadzia tak zrażenie.
Na pewno ogromnej mocy doda mi on.
Nie, no nie mam pytań, co tu się dzieje w ogóle, nie? Widzowie, a możliwe, że Gradzik się pod koniec tego tygodnia, miesiąca wyprowadzi z Kielców, także będzie przerwa mała w transmisjach, bo będę musiał ogarnąć przeprowadzkę.
To już napisałem, zaraz będą.
Jest taka szansa. Jutro przychodzi kolega oglądać mieszkanie.
Kurwa, Hans, z tobą to są zawsze, kurwa, jakieś cuda. Już nie mam do ciebie, kurwa, słów, chłopie, ty.
Dziadek pierdolisz, kurwa. Koksu się naćpałeś, przewidziało ci się, kurwa.
Ty, dziadek, weź no podskocz czy coś, kurwa, bo nie widzę cię.
Widzisz, jak szybko reaguję?
Halo, tutaj.
Szybko, szybko, chodź tam, bo trzeba udzielić pomocy, kurwa. Chodź.
Kurwa, pas się zaciął.
Chodź, chodź, chodź.
Dobra, lecę po
Tutaj trzeba pomóc, tu, tu, tu.
Panowie, sprawa jest.
Sprawa jest.
Bo ten, ja zaraz powiem panu medykowi, Janusz, ja wszystko powiem.
A straż pożarna do
Dobra, panowie, co tutaj się stało?
To jest tak, panie medyku, sprawa jest
bimbrowni, żeby się nie zapoliło dalej?
No.
taka, że dziadek, ten stary chuj pierdolony, zaczął się bawić dezodorantem i chciał sobie, kurwa, zrobić, wie pan, taki ten. Taki, kurwa, taki depilację szybko na plecach chciał sobie pierdolnąć.
Dziadek szybko depilację z pleców chciał zrobić.
No i tak psikał, tak psikał, że mu, kurwa, ta butla pierdolnęła, no. I ma teraz, kurwa, depilacja extra hard, kurwa.
Ty, ale zobacz, jak tam się łysko, tam się poli jeszcze, kurwa, ta moja bimbrownia, zobacz.
Nic się nie poli, kurwa.
Zobacz, kurwa, tam.
Kurwa, to ino tu ten pierwszy, kurwa, dywan się podpolił w tym antryju.
Ciesz się, kurwa, że przez tego dziadka mi ta cysterna nie wydupcyło, bo wtedy to byśmy się pogniewali, kurwa.
<laughs> Ale kurwa, tu to pierdolnęło ino noc.
Kurwa, to ja w sumie nie powiemy, czemu ten Jaguar jest rozdupcony, kurwa.
Gradu, z Kielc do Buska się przeprowadzi.
Halo, czy pan dziadek jest z nami w ogóle?
Nie, wracam do siebie na miejscowość.
Tak.
Kuźwa.
Do siebie na miejscowość wracam, bo światłowód mi zrobili na wsi, to po co mam tu siedzieć sam itp. Jak tam mam zarejbiste warunki, nie muszę płacić czynszu itp.
Pan doktor mu pomoże na noszy i do szpitala, bo to już cały, kurwa, oparzony jest.
I tam sobie zrobię studio nagrań, mam pokój na drugim piętrze tylko i wyłącznie dla siebie, taki pod studio.
To już może noże przytargam tu, co?
Mhm.
Dobra, przynieś nosze, ja zrobię podstawę okłady. Dobra.
Panie, zróbmy też test na IQ, kurwa. Kto mądry kopie w butle, kurwa, z gazem.
Gradu, też mi życzałem, bo 15 lutego miałem urodziny. Wszystkiego najlepszego, Sorzek. I wszystkim widzom, bo jest 400 widzów, jest dni 365, także jest duże prawdopodobieństwo, że dzisiaj nie tylko ty masz urodziny. Także kto dzisiaj ma urodzinki albo miał niedługo i będzie miał, to wszystkiego najlepszego. Kiedy będzie Passat? Na razie nie będzie, bo nie mam pieniędzy, że nawet żeby licytować.
Hans, kurwa, ja to muszę się z tobą częściej zadawać, bo są takie, kurwa, jaja z tobą, że ja to nie mogę wytrzymać, kurwa.
Co nie powiesz, no? Nie, no to ten stary piernik tak taki pomysł, kurwa, znalazł.
Ja pierdyle. Ty, Hans, muszę sobie, kurwa, kupić tą. Czaisz to, że muszę se wana kupić po to, żeby wozić bimber, bo pracownicy nie będą mieli firmowego auta, tylko muszę kupić? Czy, kurwa, muszę zaraz iść do car dealera i zobaczyć, czy mu auto jakieś takie do 100 tysięcy, jakiegoś wana.
Janusz.
Dziadek, ty mnie nawet nie wkurwioj i nie pytaj, co będziesz musiał zrobić, żeby odbudować nasze relacje, bo bimbrowni szybko, kurwa, nie odbuduję.
Co ty masz w głowie, żeby kopać, kurwa, w butle, ty?
Janusz, mam coś dla ciebie.
Oj, dziadzia, dziadzia. Mam nadzieję, że się wykaraskasz, kurwa.
Dobra. Ja pana teraz trochę podniosę tutaj na nosze.
Nie trzeba chyba, kurwa, to mnie tylko się w głowie tylko kręci już coś.
Dziadek, jeżeli chcesz zatrzeć złe wspomnienie, to musisz mi pożyczyć 300 tysięcy na dwa auta, kurwa, firmowe.
Janusz, kurwa, chcesz mnie zabić.
Mówiłem, że jak się nie znasz, kurwa, na aparaturach itp., to żebyś się do bimbrowni nie wchodził, kurwa. No szok po prostu.
Dobra, to wkładamy go na nóż.
Polecasz fotele Diablo? Tak, polecam.
No.
Mi się dobrze siedzi.
Kuźwa. Ja tylko miałem coś tam.
A wiecie, że firma Diablo, mam ten fotel, ten drugi, napisali do mnie 2 tygodnie temu, jak mi się fotele sprawują.
Dobra. Pójdzie pan o własnych siłach na tył karetki?
Ty co, bo Hans, ty?
Tak, tylko kuźwa muszę do
Dobra.
I pytali się, jak mi się
karetki.
Zapraszam.
sprawują fotele Diablo.
Dobra, te noże przyniosą zaraz.
Napisałem, że jeden mi się oparcie cały czas do kąta 90 stopni wraca, nie że zostaje że nie zostaje, o, patrzcie się, bo tu i o, i powinno zostać w pozycji takiej, nie? A ten drugi fotel cały czas wraca. I wysłali mi za darmo cały spód. Calutki spód mi wysłali za darmo. Ten, żebym sobie złożył od nowa. Mówię, dobra, dzięki. Powiecie mi, że ktoś